Cześć. Dziś zajmę się recenzją Samsunga Galaxy A trzy, czyli najniższego modelu smartfona z serii urządzeń wykonanych z jednego kawałka metalu. Ale zanim to nastąpi, chciałbym do tej i każdej kolejnej recenzji wprowadzić nową osobę. Tą osobą będzie Konrad. Będzie on zajmować się rozpakowaniami danych urządzeń. Ten ruch już był zaplanowany w styczniu, tak żeby już nie przedłużać.
Przejdźmy więc do samego unboxingu. Pudełko od Samsunga Galaxy A trzy jest podobnych rozmiarów co sam telefon. Znajdują się tu wszystkie najpotrzebniejsze informacje o produkcie, takie jak kolor, model, zakres częstotliwości, plomba gwarancyjna, numery seryjne oraz wszystkie technologie, które zastosowano w tym telefonie. Po otwarciu pudełka naszym oczom ukazuje się sam telefon. Następnie po otwarciu widzimy papierki, wszystkie instrukcje. Jest to model S M A trzysta F U.
A tu fu jest właśnie ekran, ale o tym później.
Następnie mamy tutaj kabel U S B służący do synchronizacji oraz ładowania, ładowarkę U S B oraz słuchawki wraz z różnymi rozmiarami gumek. Każdy może dopasować do swojego ucha, także jest to bardzo fajny, fajna sprawa. I szpilka do wyciągania karty nano SIM oraz microSD.
Mój egzemplarz A trzy jest w kolorze szampańskiego złota. Niezbyt przypadł mi on do gustu, ale bez obaw. Są też dostępne dwie inne wersje kolorystyczne. Biała oraz czarna. Przedni panel smartfona to cztery i pół calowa tafla szkła Gorilla Glass cztery. Pod nią zaś znajdziemy ekran Super AMOLED o rozdzielczości dziewięćset sześćdziesiąt na pięćset czterdzieści pikseli, czyli Q H D. Z tyłu urządzenia znalazło się miejsce na lampę błyskową L E D, aparat osiem megapikseli oraz głośnik. Na dole zaś od prawej wejście słuchawkowe mini jack, port micro U S B oraz mikrofon. Na lewym boku urządzenia mieści się sam przycisk głośności, a po przeciwnej stronie umieszczono przycisk blokady oraz szufladki na kartę microSD oraz nano SIM. Na górze oprócz drugiego mikrofonu nie znajdziemy nic więcej. Na dole przedniego panelu znajdują się dwa przyciski funkcyjne, ostatnie aplikacje i powrót. Miłą rzeczą jest to, że są podświetlone na ten sam kolor co urządzenie. A, i rzecz jasna przycisk Home. A dlaczego ekran jest F U? Hm, bo ma bardzo małe zagęszczenie pikseli, przez co są one widoczne gołym okiem. Mnie to strasznie irytuje. Okej, czas na podzespoły. Procesor, który steruje operacjami tego smartfona, to Snapdragon czterysta dziesięć, czyli czterordzeniowa jednostka o taktowaniu jeden przecinek dwa gigaherca. Procesor ten jest sześćdziesięcioczterobitowy, ale działając na trzydziestodwubitowym systemie niestety nic nam to nie daje.
Za grafikę odpowiedzialny jest układ Adreno trzysta sześć, który w przypadku A trójki sprawuje się no, dobrze. Gry dwa D działają świetnie. I jak na załączonym przykładzie widać, gra jest płynna. Niestety klatkowania da się zauważyć w grach trzy D, takich jak na przykład Modern Combat pięć, ale akurat w niej nie jest to aż tak bardzo uciążliwe. Aczkolwiek jeżeli przejdziemy do bardziej wymagających produkcji, na przykład G T A San Andreas, rozgrywka jest wręcz niemożliwa. Przejdziemy teraz przez oprogramowanie. Systemem napędzającym A trójkę jest Android w wersji cztery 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 KitKat. A skoro mamy do czynienia z urządzeniem Samsunga, nie ominie nas przyjemność używania jego cudownej nakładki o dźwięcznej nazwie TouchWiz. Po ponad tygodniu czasu da radę się do niej przyzwyczaić. Pod kątem wizualnym bardzo mi się ona podoba, ale narzucanie użytkownikowi ekosystemu Samsunga jest niezbyt dobrym krokiem. Druga dodatkowa przeglądarka, druga galeria, drugi e-mail, S-terminarz czy też sklep Galaxy Apps. Jedynie aplikacja aparatu się broni, ale o niej i o samym aparacie opowiem później. Ogólnie rzecz biorąc, system działa płynnie. Czasem zdarza się jakieś zacięcie, ale jest to bardzo sporadyczne. Bateria w tym urządzeniu nie jest wymienialna. Dla niektórych to wada, dla niektórych zaleta. Ja nie mam zdania, jest mi to obojętne. Ale do rzeczy. Akumulator litowo-polimerowy o pojemności tysiąc dziewięćset miliamperogodzin. Wytrzymuje on naprawdę długo. Wystarcza na około półtora dnia przeciętnego używania, czyli mniej więcej cztery do pięciu godzin na ekranie. Ale jeżeli poziom baterii będzie malał zbyt szybko, możemy włączyć tryb oszczędzania energii, który przedłuży nam czas pracy o kilka, a nawet kilkanaście godzin. Tylna matryca aparatu ma rozdzielczość ośmiu megapikseli i robi dobrej jakości zdjęcia. Sam aparat wystaje ponad obudowę, ale to już chyba nowy standard. Przednia kamerka ma pięć megapikseli i radzi sobie, no, też dobrze. Programiści Samsunga przyłożyli się do aplikacji aparatu. Ta ma wiele trybów robienia zdjęć, wygładzania twarzy, czy możliwość cyknięcia fotki poprzez pokazanie dłoni, czy wypowiedzenie słowa shoot albo smile. Podsumowując, Samsung Galaxy A trzy to naprawdę godne uwagi urządzenie. Za kwotę około dziewięćset złotych otrzymujemy metalową obudowę, płynnie działający system oraz długi czas pracy na baterii. Jeżeli zaś nie przeszkadza Ci małe zagęszczenie pikseli na ekranie oraz nakładka TouchWiz i szukasz urządzenia ze średniej półki cenowej, Galaxy A trzy będzie ciekawą propozycją. Na koniec chciałbym serdecznie podziękować wrocławskiemu Samsung Brand Store'owi za udostępnienie mi urządzeń do testów. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Czołem!